Witam wszystkich, jestem dzisiaj na instalacji dwudziestokilowatowej i robimy nietypowy test. Mamy tutaj instalację fotowoltaiczną dwadzieścia kilowatów, cztery stoły i montujemy eko O Z P V na próbę. Tutaj mamy wyprowadzone gniazdo siłowe. Pod te gniazdo podłączone jest zasilanie i sterownik eko O Z P V. Mamy zainstalowany licznik energii, żeby było wiadomo, ile energii zostało zużyte, a energia w tym przypadku gromadzona będzie w tej oto beczce dwustulitrowej zamontowaną grzałką. Tutaj mamy prowizorycznie zabezpieczone, żeby woda nie leciała. No i dzisiaj urządzenie zainstalowane. Od jutra, od rana będziemy testować. Tutaj mamy wyniki dzisiejsze. sześćdziesiąt siedem kilowatów z dwudziestki instalacji. Wczoraj było sześćdziesiąt pięć. Przedwczoraj osiemdziesiąt jeden. Jeszcze dzień do tyłu sześćdziesiąt osiem. osiemdziesiąt jeden. siedemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt pięć. Tutaj zabrakło internetu, także się nie liczy. Zobaczymy, co będzie po uruchomieniu sterownika. Napięcia zadziałania mamy ustawione na dwieście pięćdziesiąt dwa i pół wolta na każdej fazie. Temperaturę maksymalną osiemdziesiąt. No i w tej chwili napięcia mamy niskie, bo już mamy koniec dnia. Także jutro się wszystko okaże.